Dzisiaj pod, podczas spaceru na chodniku znalazłem karty piłkarskie i pomyślałem, że nagram z tym odcinek. Przywitajcie się w ogóle z punterem. I z kicką też. Więc teraz odpakowujemy karty. Proszę. Pierwsza karta. Legenda. Jestem pod wrażeniem. Kamychankę. W ogóle ja- jakie ja mam dzisiaj szczęście. Tytan. Jakaś żółta karta. Zwykła jakaś karta. Mm, To też zwykła. Zwykła. Oto nasze karty. Ej, jednak wpadłem na powtórkę. Pech. Ale to już nie jest powtórka. I ostatni. Ja żegnam. Pa. Nie zapomnijcie pożegnać puntera. I kicki.